W mroźne południe 16 grudnia 1922 roku do warszawskiej Galerii Sztuki Zachęta przybył prezydent Gabriel Narutowicz. Nowy prezydent, wybrany zaledwie kilka dni wcześniej przez Zgromadzenie Narodowe. Gdy Narutowicz oglądał jeden z obrazów, rozległy się strzały, po których prezydent upadł na podłogę i już po kilku chwilach przebywający przypadkiem w galerii lekarz stwierdził zgon. Rozpętał się niesamowity harmider. Tak wielki, że dopiero po chwili zwrócono uwagę na mężczyznę stojącego wciąż z wycelowanym w prezydenta pistoletem. Więcej strzelać nie będę, miał powiedzieć zamachowiec. Pochwycony nie stawiał oporu. Był nim Eligiusz Niewiadomski, artysta malarz. Tak zginął profesor Gabriel Narutowicz. Jak to się stało, że człowiek, na którego jeszcze kilka dni wcześniej nikt nie stawiał, został pierwszym w historii prezydentem Polski? Dlaczego zwolennik kompromisu, bardziej inżynier niż polityk, stał się najbardziej znienawidzoną przez narodową prawicę osobą w państwie? Czy zamach był dziełem wyłącznie chorego umysłu jednego szaleńca, czy też kulminacją kampanii nienawiści wymierzoną w Bogu ducha winną ofiarę? Na te i na wiele innych pytań spróbujemy sobie odpowiedzieć w najnowszym odcinku. Zatem cała wstecz na zamach na prezydenta Gabriela Narutowicza. Nasza historia ma troje bohaterów. Pierwszą osobą dramatu jest oczywiście Gabriel Narutowicz. Urodził się w 1865 roku na Żmudzi w granicach współczesnej Litwy. Jako syn tamtejszego ziemianina. Jego ojciec był postępowym szlachcicem, który z własnej inicjatywy zniósł w swoich dobrach pańszczyznę. Zmarł jednak wcześnie, gdy Gabriel był jeszcze dzieckiem, w związku z czym wychowaniem przyszłego prezydenta zajęła się matka, kobieta wykształcona i zafascynowana filozofią oświecenia. Gabriel wykazywał zdolności w przedmiotach ścisłych i podjął studia na Wydziale Matematyczno-Fizycznym Uniwersytetu w Petersburgu, który jednak przerwał ze względu na zły stan zdrowia. Ostatecznie ukończył studia w Szwajcarii, na Politechnice w Zurychu. Szwajcaria stała się dla młodego inżyniera nowym domem. Gabriel, angażując się w działalność niepodległościową, przyciągnął uwagę władz zaborczych. Rosja wydała za nim nakaz aresztowania, co uniemożliwiło mu powrót do kraju. W 1895 roku zdecydował się więc przyjąć obywatelstwo szwajcarskie. W Szwajcarii pracował jako inżynier, zyskał sławę jako pionier elektryfikacji. Kierował budową wielu elektrowni wodnych. Uzyskał też profesurę na swojej dawnej uczelni. Wspierał również sprawę niepodległości Polski. Działał głównie w ramach organizacji pomocy ofiarom działań zbrojnych w kraju w okresie I wojny światowej. Do ojczyzny wrócił we wrześniu 1919 roku na zaproszenie rządu odrodzonej Polski. Miał pomóc w odbudowie kraju po zaborach. Został w czerwcu 1920 roku ministrem robót publicznych w rządzie Władysława Grabskiego i funkcję tę pełnił do czerwca 1922 przez kolejne rządy trzech różnych premierów, kiedy to zmienił tekę i został ministrem spraw zagranicznych. Tę z kolei funkcję pełnił do grudnia tego samego roku. Drugą osobą dramatu jest zamachowiec Eligiusz Niewiadomski. Urodził się w 1869 roku w Warszawie. Był więc przedstawicielem tego samego pokolenia co Narutowicz.
Również studiował w Petersburgu na Wydziale Malarstwa w Akademii Sztuk Pięknych. Studia ukończył w 1894 roku i był jednym z lepszych studentów, czego dowodem był medal, jaki otrzymał za swój obraz Centaury w lesie. Następnie wyjechał na jakiś czas do Paryża, gdzie doskonalił swój warsztat malarski. Po powrocie do Warszawy malował, tworzył i prowadził działalność jako krytyk sztuki, publikując w prasie. Był członkiem Warszawskiego Towarzystwa Artystycznego i, co istotne ze względu na miejsce zamachu, członkiem zarządu Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. Autor map Tatr i wielu prac z zakresu teorii sztuki. Po odzyskaniu niepodległości pracował w Ministerstwie Kultury i Sztuki. Jak widać, był to człowiek uzdolniony. Gdyby nie zamach, byłby dzisiaj być może nieco zapomnianym, ale docenianym malarzem z pierwszej połowy XX wieku. Kariera artystyczna Niewiadomskiego dowodzi też, że był człowiekiem spełnionym zawodowo, aktywnym i dojrzałym. Choć po zamachu prawica, próbując odciąć się od jego osoby, określała go szaleńcem, to poza pewną porywczością w zachowaniu trudno w jego życiorysie szukać objawów poważnych zaburzeń psychicznych. Niewiadomski przez większość życia był związany z ruchem narodowym. Jak sam twierdził, zaangażował się po powrocie z Paryża, wstępując do Ligi Narodowej z inspiracji m.in. Romana Dmowskiego. Za przemycanie periodyków narodowych był więziony na Pawiaku i warszawskiej Cytadeli. Chociaż formalnie wystąpił z Ligi z powodu odrzucenia jego propozycji aktów dywersji w Rosji, pozostał gorącym zwolennikiem tego ruchu, czemu publicznie dawał wyraz przy wielu okazjach. Trzecią osobą dramatu jest Konstytucja z 17 marca 1921 roku, znana obecnie jako marcowa. Uchwalił ją Sejm Ustawodawczy, czyli pierwszy Sejm zwołany po odzyskaniu niepodległości w celu uchwalenia najważniejszych ustaw ustrojowych. Przewagę w nim miały środowiska prawicowe. Chociaż ostateczny kształt konstytucji był wynikiem wielu kompromisów, to jednak prawicy udało się przeforsować część swoich postulatów. Jednym z nich była pozycja ustrojowa prezydenta. Prawica sądziła, że jako czołowa postać pierwszych lat niepodległej Polski pierwszym prezydentem zostanie wybrany Józef Piłsudski i dlatego forsowała model parlamentarno-gabinetowy ze słabą pozycją prezydenta. Nawet w porównaniu do dzisiejszej ustawy zasadniczej, konstytucja marcowa dawała głowie państwa bardzo ograniczone uprawnienia. W zasadzie wszystkie akty urzędowe, łącznie z ustawami, podlegały kontrasygnacie odpowiednich ministrów lub premiera, a prezydent nie miał mieć nawet prawa weta. Była to więc przede wszystkim rola symboliczna, zdecydowanie reprezentacyjna, pozbawiona realnej władzy. Prawica nie przewidziała jednego. Piłsudski rolą reprezentacyjną zainteresowany nie był i stanowczo odmówił objęcia tej funkcji. To prowadzi nas do 9 grudnia 1922 roku, kiedy nowo wybrany Sejm i Senat już pod rządami Konstytucji Marcowej zebrały się jako Zgromadzenie Narodowe, by po raz pierwszy w historii dokonać wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Kandydatów było pięciu. Jan Baudouin de Courtenay, znany lingwista, kandydat wystawiony przez współpracujące ze sobą kluby mniejszości narodowych, czyli posłów pochodzenia żydowskiego, ukraińskiego, niemieckiego i białoruskiego. Ignacy Daszyński, czołowy przedstawiciel Polskiej Partii Socjalistycznej i jeden z architektów niepodległości, popierany oczywiście przez PPS. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tej postaci, na naszym kanale znajdziesz filmy o nim i o pierwszym rządzie niepodległej Polski. Gabriel Narutowicz, wystawiony przez PSL Wyzwolenie lewicowej odmiany ówczesnego ruchu ludowego. Nie był ani członkiem PSL, ani nawet szeroko popierany przez tę partię. To był raczej autorski pomysł lidera Wyzwolenia Stanisława Tukuta. Sam Narutowicz nie zabiegał o prezydenturę, być może nawet nie widział większych szans na swoje zwycięstwo. Stanisław Wojciechowski, wystawiony przez PSL Piast, partię reprezentującą bardziej konserwatywnych chłopów. Wincenty Witos, przewodniczący partii, wysyłał sprzeczne sygnały odnośnie tej kandydatury. Być może liczył, że uda mu się rzutem na taśmę wymienić Wojciechowskiego na innego pretendenta. Siebie samego. Maurycy Zamoyski, hrabia i największy właściciel ziemski ówczesnej Polski, wystawiony przez różne partie prawicy, zarówno konserwatystów, jak i endeków. Aby zwyciężyć, jeden z kandydatów musiał uzyskać więcej niż połowę głosów spośród 555 członków Zgromadzenia Narodowego. Głosowanie miało przebiegać w następujący sposób. Najpierw wstępna pierwsza tura, w której brali udział wszyscy kandydaci. Następnie kandydat z najmniejszą liczbą głosów w danej turze odpadał. W pierwszym głosowaniu wszystkie kluby zagłosowały na wystawionych przez siebie kandydatów, ale już w drugim nastąpiły wyraźne przeniesienia głosów. PPS poparł Wojciechowskiego. Co jednak ważniejsze, większość deputowanych mniejszości narodowych poparła Narutowicza. Odpadł Daszyński, który uzyskał tylko jeden głos. W trzeciej turze wyniki w zasadzie nie zmieniły się. Z tego też powodu odpadł Baudouin de Courtenay. W czwartej turze także nie doszło do przesilenia. Ale Narutowicz zebrał głosy kandydatów, którzy odpadli, a także odebrał kilka głosów Wojciechowskiemu. W ten sposób niewielką przewagą, bo raptem 15 głosów, przeszedł do decydującej piątej tury. We wszystkich czterech dotychczasowych głosowaniach wygrywał Zamoyski, kandydat prawicy, która była największym blokiem w Sejmie. W głosowaniach prezydenckich, gdzie zazwyczaj trzeba uzyskać kwalifikowaną większość głosów, najczęściej wygrywają kandydaci wzbudzający najmniej negatywnych emocji, tacy, którzy mogą w kolejnych głosowaniach zgromadzić głosy posłów czy wyborców innych partii. Takim kandydatem zdecydowanie nie był hrabia Zamoyski. Nie bardzo wiadomo, czego oczekiwali liderzy prawicowej koalicji, ale jeżeli rzeczywiście sądzili, że Zamoyski, przedstawiciel arystokracji i największy właściciel ziemski, będzie w stanie zdobyć głosy którejkolwiek partii ludowej, nie wspominając już o PPS czy mniejszościach narodowych, to naprawdę nie świadczy dobrze o ich instynktach politycznych. Do samego końca nie udało się uzyskać żadnych dodatkowych głosów dla Zamoyskiego. Kandydatem kompromisu, który połączył bardzo różne ugrupowania, okazał się Narutowicz.
na którego w ostatniej turze zagłosowała szeroka koalicja od PPS-u przez mniejszości na wszystkich PSL-ach kończąc. Pierwszym prezydentem wybrano Narutowicza 289 głosami przeciwko 227 na Zamoyskiego. Warto zwrócić uwagę, że Zamoyski uzyskał tylko 5 głosów więcej w ostatnim głosowaniu już w pierwszej turze. Narutowicz odniósł więc wyraźne zwycięstwo. To nie był wybór głosami mniejszości narodowych, jak widziała i przedstawiała go prawica. Narutowicz był prezydentem kompromisu wszystkich sił, oprócz konserwatystów i endeków. Prawica nie mogła przeboleć porażki. Porażki, przypomnijmy, którą zafundowała sobie na własne życzenie. Od samego początku dysponowała 220 kilkoma głosami. Wystarczyło wystawić kandydata akceptowalnego dla witosowskiego PSL Piast, a zwycięstwo mogła sobie zapewnić już w drugiej turze. Ewentualnie mogła też poprzeć Wojciechowskiego, widząc, że jej kandydat nie zyskuje nowych głosów. Mając najwięcej członków w Zgromadzeniu Narodowym, niewiele mniej niż potrzeba było do wybrania prezydenta, miała wiele opcji, ale wybrała upór i obrażanie się. Podczas gdy reprezentacja złożona z premiera oraz marszałków Sejmu i Senatu udała się do prezydenta elekta zapytać go, czy przyjmuje wybór, prawica rozpuszczała po Warszawie wici nie tyle o swojej porażce, a o hańbiącym wyborze Narutowicza, prezydenta niepolskiego, narzuconego przez mniejszości. Młodzieżowe organizacje sympatyzujące z narodowcami rozpoczęły w zasadzie od razu protesty, utrudniając posłom i senatorom opuszczenie budynków sejmowych. Uformował się marsz, który udał się pod mieszkanie generała Józefa Hallera. Ten pochwalił uczestników również za wznoszone okrzyki takie jak precz z Narutowiczem. To nie był czas mediów społecznościowych. Można sobie wyobrazić, że plotki o żydowskim pochodzeniu Narutowicza wyprowadziły ludzi na ulicę, ale ktoś musiał je aktywnie rozpuszczać. Maszerujący udali się następnie do redakcji endeckiej Gazety Warszawskiej, gdzie również przemawiali politycy endeccy, chwaląc protestujących za tak zwaną patriotyczną postawę. Jednocześnie rozpoczęła się kampania oszczerstw wymierzona w Narutowicza. Miał on nie być tak naprawdę obywatelem polskim, tylko szwajcarskim, któremu dopiero po wyborze sfabrykowano polskie obywatelstwo. Uchwalono rezolucję wzywającą prezydenta do ustąpienia, w której wybór Narutowicza określano jako zdradę narodową. Prawicowi posłowie wydawali wszelkiego rodzaju oświadczenia o niedopuszczeniu do zaprzysiężenia, o nieuznawaniu rządu powołanego przez nowego prezydenta, o niewspółpracowaniu z głową państwa itd., itd. Również w prawicowej prasie wrzało. Wybór Narutowicza nazywano jątrzącym, wzywano prezydenta elekta do nieskładania przysięgi. Sugerowano, że jest osobą niewierzącą, agnostykiem, a więc złożona przez niego przysięga prezydencka, mająca w konstytucji marcowej mocno religijny charakter, nie będzie ważna. Przede wszystkim jednak podkreślano, że do wyboru przyczyniły się głosy mniejszości narodowych. Narutowiczowi zarzucono przeróżne występki, łącznie z rodzinnym pokrewieństwem z Piłsudskim. Według przeciwników tylko te związki miały dać Narutowiczowi prezydenturę. Faktycznie jednak Piłsudski nie był zwolennikiem prezydenta elekta, nie cenił go i chętniej widziałby na tym stanowisku Wojciechowskiego.
Złodziej, żydowski elekt, mason, żydowski pachołek to tylko niektóre z inwektyw, jakie przewijały się w endeckiej prasie. Wzywano do bojkotu, nazywano prezydenta elekta zaporą, prowokacją. Niektóre dzienniki niemal wprost nawoływały do niedopuszczenia do złożenia przysięgi oraz zbrojnego wystąpienia przeciwko temu wyborowi. Dzisiaj możemy nazwać to po imieniu. Nawoływano do zamachu stanu. Witos wspominał ten okres jako szaleństwo tłumu, któremu organizacje i partie prawicowe nie położyły kresu. Współcześnie nazwalibyśmy to wprost. Przeciwko prezydentowi elektowi rozpętano kampanię hejtu. Choć w tych grudniowych dniach propaganda wymierzona była w Narutowicza, nie był to pierwszy ani ostatni raz, kiedy prawica podsycała ksenofobię i wykorzystywała stworzoną przez siebie atmosferę strachu w walce politycznej. Nie można mieć wątpliwości, że musiało to mieć ogromny wpływ na Eligiusza Niewiadomskiego, który czytał narodową prasę oraz oddychał tym powietrzem pełnym nienawiści. Po zamachu, w trakcie procesu wywołał poruszenie przyznaniem się, że początkowo planował zabójstwo Piłsudskiego, z którego zrezygnował, gdy ten postanowił nie ubiegać się o prezydenturę. Będąc gotowym do morderstwa już wcześniej, przekierował swoją nienawiść na nowy obiekt, prezydenta Narutowicza. Widząc, co się dzieje, marszałek Sejmu Maciej Rataj postanowił szybko, bo już 11 grudnia na godzinę 12 zwołać Zgromadzenie Narodowe w celu złożenia przysięgi przez prezydenta elekta. 10 grudnia w Warszawie odbyły się kolejne masowe demonstracje. Haller i inni posłowie Prawicy Narodowej już niemal bez ogródek sugerowali zbrojne powstanie przeciwko Narutowiczowi i jego wyborowi. Głośne były hasła antysemickie, a pod siedzibą poselstwa Włoch wznoszono okrzyki pochwalne dla Mussoliniego i faszyzmu. Wieczorem na tle tych zajść marszałek Rataj odwiedził Narutowicza w jego willi w Łazienkach. Ten, wyraźnie poruszony sytuacją, stwierdził, że chociaż jest zmęczony, to w tej atmosferze nie może zrzec się urzędu. Z kolei żona marszałka Aleksandra Piłsudska namawiała Narutowicza, aby ten najgorszy okres przeniósł się wraz z rodziną do Belwederu. Odmówił, nie chcąc stworzyć wrażenia, że ucieka. O Aleksandrze Piłsudskiej mówimy w jednym z naszych wcześniejszych odcinków dotyczących uzyskania przez kobiety praw wyborczych. Znajdziecie go na naszym kanale. W dniu zaprzysiężenia emocje na ulicach Warszawy sięgały zenitu. Prawica zorganizowała barykady blokujące wszystkie dojścia do Sejmu. Chciano albo doprowadzić do spóźnienia prezydenta elekta, co można by uznać za odmowę złożenia przysięgi i nieobjęcie urzędu, albo do niedopuszczenia posłów i senatorów do budynków sejmowych, tak, aby Narutowicz nie miał przed kim złożyć przysięgi. Doszło do pobicia posłów PPS-u Ignacego Daszyńskiego i Rajmunda Jaworowskiego oraz starszego wiekiem senatora Bolesława Limanowskiego. Narutowicz do Sejmu udał się odkrytym samochodem w eskorcie szwoleżerów. Odmówił dodatkowej ochrony policji. Premier Julian Nowak, który miał mu towarzyszyć w samochodzie, stchórzył i nie pojawił się, a prezydentowi elektowi towarzyszył w samochodzie szef protokołu dyplomatycznego MSZ Stefan Przeździecki. W tym czasie w Alejach Ujazdowskich trwały rozruchy, w których śmierć poniósł robotnik, działacz związkowy i socjalistyczny Jan Kałuszewski. Przy jednej z barykad samochód prezydenta otoczył tłum. Narutowicz wstał, żeby pokazać, że nie boi się chuliganów, którzy tymczasem rzucali w niego śniegiem, kamieniami i kijami.
Ktoś zamachnął się na prezydenta z laską, ale cofnął ją i ostatecznie go nie uderzył. Narutowicz przybył chwilę po 12, zastała go niepełna sala. Prawicowi posłowie i senatorowie nie pojawili się, nie kwestionowano jednak kworum. Prezydent przysięgę złożył, co zostało uczczone potężnymi oklaskami. 3 dni później nastąpiło przekazanie władzy przez naczelnika państwa nowemu prezydentowi. Piłsudski miał powiedzieć, że jest jedynym żołnierzem czynnej służby, który przed nikim nie stawał do tej pory na baczność, ale staje przed Polską, którą symbolizuje Narutowicz jako jej pierwszy prezydent. W tym czasie zarówno do Belwederu, jak i do MSZ przybywały listy do prezydenta, w tym liczne anonimowe groźby. W faktycznym pierwszym dniu urzędowania, 15 grudnia, szef kancelarii Narutowicza Stanisław Car napomknął o zaproszeniu z Zachęty na otwarcie dorocznego salonu sztuki, które miało odbyć się następnego dnia. Narutowicz uznał, że chce się pojawić, bo jego nieobecność mogłaby zostać niedobrze odebrana. 16 grudnia Narutowicz przed południem miał się spotkać z kardynałem Kakowskim, arcybiskupem warszawskim, a następnie udać się do Zachęty. Przed jego wyjazdem z Belwederu odwiedził prezydenta jego przyjaciel, Leopold Skulski, chcący zaprosić go na polowanie. Narutowicz przed wyjazdem miał powiedzieć: Pamiętaj, panie Leopoldzie, w razie nieszczęścia proszę zaopiekować się moimi dziećmi.
Krzyż mieliście na piersi, a Browning w kieszeni. Z Bogiem byli w sojuszu, a z mordercą w pakcie. Wy, w chichocie zastygli, bladzi, przestraszeni, chodźcie, głupcy, do okien i patrzcie, i patrzcie. Z Belwederu na zamek, tętnicą Warszawy, alejami, Nowym Światem, krakowskim przedmieściem idzie kondukt żałobny, krepowy i krwawy. Drugi raz pan prezydent jest dzisiaj na mieście. Zimny, sztywny, zakryty chorągwią i kirem, jedzie prezydent martwy, a wielki stokrotnie. Nie odwracajcie oczu, stać i patrzeć, zbiry. Tak, za karki was trzeba trzymać przy tym oknie. Przez serce swe na wylot pogrzebem przeszyta, jak jego pierś kulami, niech widzi stolica twarze wasze, zbrodniarze, i niech was przywita strasznym krzykiem milczenia żałobna ulica.
Gabriel Narutowicz, wtedy już wdowiec, pozostawił syna i córkę. Został pochowany w krypcie katedry świętego Jana w Warszawie. Kondukt żałobny przeszedł przez stolicę, żegnany był przez tłumy. Prawica zrozumiała, że przegięła. Szybko odcięła się od Niewiadomskiego, którego okrzyknęła szaleńcem. Ci sami ludzie, którzy jeszcze kilkadziesiąt godzin wcześniej nawoływali do usunięcia Narutowicza z urzędu, po zamachu odcinali się od wszelkiej odpowiedzialności. Stanisław Stroński opublikował artykuł krytykujący łączenie prawicy z zamachem, którego tytuł wszedł na stałe do polszczyzny: Ciszej nad tą trumną.
Zdarzały się też jednak głosy opisujące tragedię zamachowca, nie Narutowicza. Niewiadomski bronił się sam, obrońcy pozostawiając tylko formalności. Proces wykorzystywał jako platformę do przedstawiania swojej wizji zamachu. Nie przyznał się do winy i nie wyraził skruchy. Kłócił się też ze swoim adwokatem, gdy ten próbował ratować mu życie, wnioskując o karę więzienia. Był bardziej zainteresowany budową własnej legendy niż obroną. Skazany na śmierć i rozstrzelany 31 stycznia 1923 roku na warszawskiej Cytadeli. 20 grudnia, 4 dni po zamachu, Zgromadzenie Narodowe zebrało się kolejny raz, by ponownie wybrać prezydenta. Zgłoszono tylko dwóch kandydatów. PSL Piast powtórnie wystawiło Wojciechowskiego. Prawica tym razem zgłosiła Kazimierza Morawskiego, prezesa Polskiej Akademii Umiejętności. Wojciechowski wygrał w pierwszej turze. Narutowiczowi nie dane było pokazać, jakim byłby prezydentem. Jako człowiekowi wielkiej kultury, profesorowi inżynierowi, bardziej naukowcowi niż politykowi, zwolennikowi kompromisu, być może udałoby mu się przekonać do siebie swoich przeciwników. Niestety, nigdy się tego nie dowiemy. Prezydent Narutowicz jest dzisiaj głównie pamiętany jako postać tragiczna, ofiara wydarzeń, na które nie miał wpływu. A szkoda, mógł to być człowiek, który jako pierwsza osoba na tym stanowisku stworzyłby model prezydentury kompromisu i dialogu. Niewiadomskiego z kolei dzisiaj nieodpowiedzialni, skrajnie prawicowi politycy i influencerzy próbują czasami rehabilitować. Ale jego miejsce w historii jest jasne. Był narcyzem, który dla własnej legendy zabił niewinnego człowieka i zachwiał młodym państwem, które dopiero co odrodziło się po 123 latach zaborów. Konstytucja marcowa, owa trzecia osoba dramatu, w niezmienionej formie przetrwała tylko do zamachu majowego. W sierpniu 26 roku została zasadniczo zmieniona w nowelą sierpniową, a w 1935 zastąpiona nową konstytucją. Z myślą o Piłsudskim obie te zmiany zwiększały uprawnienia prezydenta. Marszałek jednak po noweli sierpniowej dalej odmawiał zostania głową państwa, a krótko po uchwaleniu konstytucji kwietniowej zmarł. Być może to jest też nauka i dla nas, współczesnych. Konstytucję trzeba pisać na pokolenia, myśląc o państwie, a nie nawet o największych postaciach współczesności. Inaczej można doprowadzić do tragedii. W naszych dziejach jest jeszcze wiele nieopowiedzianych historii i biografii. Jeśli chcesz poznać ich więcej, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw lajka pod tym filmem i daj znać w komentarzu, jak w Twojej okolicy uczczony jest Gabriel Narutowicz. Do zobaczenia.